Cześć, tu Czarek z BekerFarb. Pokrycie dachu z blachy to ekonomiczne i dobre rozwiązanie, jednak trzeba pamiętać o jej kilku sporych wadach. Nasi klienci najczęściej zmagają się z takimi problemami jak blaknięcie dachu, porośnięcie mchem i korozja. W tym filmie pokażę Ci, jak za pomocą kompleksowej technologii BekerFarb sprawić, aby Twój dach wyglądał jak nowy. Całą renowację przeprowadzamy w kilku krokach. Krok pierwszy. Przygotowanie dachu. Dokładnie umyj dach przy użyciu myjki wysokociśnieniowej. W tym celu możesz użyć także środka czyszczącego Dach Sauber, rozprowadzając go w formie aktywnej piany, która wspomoże mycie i rozpuści brud. Jeśli na dachu występuje korozja, to po umyciu zabezpiecz ogniska rdzy inhibitorem korozji Ikorol, który zaabsorbuje korozję i zabezpieczy przed jej rozwojem. Następnie odczekaj około dwie godziny, aż powierzchnia dachu całkowicie wyschnie. Krok drugi. Nakładanie farby podkładowej Dach Metal Baza. Ta warstwa nadaje wygląd wizualny, gwarantuje przyczepność do podłoża i przygotowuje dach do nałożenia farby nawierzchniowej. Krok trzeci. Aplikacja farby nawierzchniowej Dach Metal Top. Ta elastyczna warstwa zamyka strukturę dachówki i jest odporna na czynniki atmosferyczne. Ma dodatkowo właściwości hydrofobowe, dzięki czemu woda będzie samoistnie z niej spływać. Jeśli zależy Ci na wysokim połysku powierzchni dachu, chcesz wydobyć głębię koloru i uzyskać dodatkową ochronę przed przyczepianiem się zanieczyszczeń, to możesz zastosować opcjonalny krok czwarty. Polega on na naniesieniu na powierzchnię dachówek dodatkowej warstwy w formie lakieru Dach Gloss Top. I to wszystko. Twój dach będzie wyglądał pięknie przez długie lata. Na co zwrócić uwagę przy malowaniu blaszanego dachu? Po pierwsze, zalecamy aplikację warstwy nawierzchniowej po upływie co najmniej dwudziestu czterech godzin od naniesienia farby podkładowej. W ten sposób unikniesz sytuacji, w której farba podkładowa wystarczająco nie odparuje, a farba nawierzchniowa przykryje jeszcze wilgotną warstwę podkładową, co uniemożliwi odprowadzenie wilgoci. Po drugie, nie nakładaj farb na powierzchnię rozgrzaną powyżej sześćdziesięciu stopni Celsjusza. Pamiętaj, aby dach był odpowiednio schłodzony przed rozpoczęciem prac. Jego powierzchnia nie może też mieć zbyt niskiej temperatury. Najlepiej jak będzie miała powyżej dziesięciu stopni Celsjusza. Nie dopuszczaj do sytuacji, w której niewyschnięta farba znajdzie się w tak zwanym punkcie rosy. Po trzecie, jeśli Twój dach jest pokryty rdzą, ale nie ma jeszcze dziur, to nie śpiesz się z jego wymianą na nowy. Twój dwudziesto- czy nawet czterdziestoletni dach z blachy często będzie wykonany z grubszej blachy niż ten dostępny obecnie w sklepach. Po zastosowaniu środka odrdzewiającego w postaci ikorolu, który wiąże korozję i jest równocześnie inhibitorem uwalniającym się przez lata w pomalowanej powłoce, możesz bez stresu przystąpić do malowania i mieć pewność, że dach będzie służył jeszcze przez wiele lat. Po czwarte, pamiętaj, że odpowiednie przygotowanie powierzchni i przestrzeganie wskazówek dotyczących malowania są kluczowe dla uzyskania trwałego efektu. Jeśli nie masz już żadnych wątpliwości, możesz zamówić poszczególne produkty osobno lub skorzystać z naszych gotowych zestawów, które zawierają wszystkie niezbędne produkty do wykonania konkretnej technologii.
Aby złożyć zamówienie, postępuj zgodnie z następującymi krokami. W pierwszej kolejności wybierz interesujący Cię zestaw. Następnie zaznacz preferowany kolor dla swojego dachu i wybierz jego powierzchnię. Dzięki tym informacjom będziemy mogli dopasować odpowiednią ilość farby do Twojego dachu. Dodatkowo zaznacz, czy planujesz przeprowadzić czyszczenie dachu przy pomocy produktu Dach Sauber. To wszystko. Ostatnim etapem będzie dodanie zamówienia do koszyka i finalizacja procesu. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej, serdecznie zapraszamy do odwiedzenia strony bekerfarb kropka p l i wejścia w zakładkę Technologia, w której możesz wybrać rodzaj powierzchni, która Cię interesuje. Następnie znajdziesz tam szczegółowe instrukcje, które krok po kroku wesprą Cię w procesie malowania. Jeśli masz jakiekolwiek pytania, serdecznie zapraszamy do kontaktu telefonicznego lub mailowego. Nasi eksperci chętnie udzielą dalszych informacji i odpowiedzą na wszelkie pytania.